To jest jedna z trzech największych jednostek w naszej flocie i e, chcemy sprawdzić, czy obecna infrastruktura Portu Gdynia jest w stanie obsłużyć tego typu jednostki tej wielkości, żeby no, mieć taką wiedzę, bo nasze plany, jeżeli chodzi o Polskę, są dość ambitne i, i, i planujemy rozwój naszych połączeń z Polski. Niekoniecznie takimi jednostkami już w tej chwili, ale no to jest jednak przyszłość żeglugi ro-ro.
Dzisiaj zawinął do Portu Gdynia duży statek, olbrzymia jednostka typu ro-ro o linii załadunkowej dobrze przekraczającej długość pięciu kilometrów. Mieliśmy okazję obejrzeć ją. Jest to no, jednostka bardzo nowoczesna, ale na co warto zwrócić uwagę, jest to jednostka bardzo ekologiczna. Co nas bardzo cieszy, to to, że mamy możliwość wspólnie z terminalem O T i spółką N T A rozwijać te grupy ładunków, które w porcie znamy od dawna. Jest to przede wszystkim papier. Mieliśmy okazję w ostatnim czasie podpisać list intencyjny, dzięki któremu zespół projektowy będzie analizował i rozwijał dyscypliny związane z importem papieru do Portu Gdynia, no i w ogóle rozwijał tą gałąź tutaj w naszym porcie gdyńskim.
Docelowo będą tutaj dwie rampy przy tym nabrzeżu, które będą obsługiwały, mogły obsługiwać dwie tak duże jednostki jednocześnie. Wspólnie z armatorem pracujemy nad pozyskaniem kolejnych ładunków, które ten statek pływający na linii Helsinki, Europa Zachodnia aż do Bilbao będzie mógł przywozić do Portu Gdynia.
Proszę zobaczyć, dwudziesty pierwszy wiek wszedł do Gdyni. Dla nas jest to jak święto. Jeden z najnowocześniejszych statków pływających w basenie Morza Bałtyckiego. Przyszłość, powiedziałbym, Gdyni i, i, i portów naszych, mówimy porty atlantyckie. Ale spójrzmy się blisko. Morze Północne, Bałtyk. Cieszymy się, że taki statek tutaj wszedł.